Siema, tutaj Polonez Gang. W dzisiejszym odcinku pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam takie okulary i taką zarąbistą czapeczkę. To tylko i wyłącznie dlatego, że czapeczkę mam, ponieważ umyłem łeb i włosy postanowiły zrobić śmieszne ułożenia, a ta czapka leżała pod ręką, a okulary, bo mnie lampka świecił w mordę. Możecie też za mną zaobserwować genialny green screen w kolorze odchodów, ewentualnie w kolorze Wisły od części warszawskiej. A w dzisiejszym odcinku od razu się muszę pochwalić paroma rzeczami, dokładniej chyba trzema. Luty się już skończył, mamy marzec, jest wpyte. Więc w dużym skrócie, sprawa z WSK-ą się zakończyła, WSK jest nasza. Zabrzmiało to, jakbym był komunistą, ale w sumie mam czapkę z FSO. Umowa o pracę została przedłużona, także też jest gitara. Jeżeli to ogląda ktoś z moich kierowników albo dyrektorów, dzięki. Zanim dostałem umowę, mój mistrz mówił mi, że będzie przedłużona, więc postanowiłem, dokonałem pewnego zakupu i projekt mojego choppera, aka Szybkiej Finlandii, aka polskiego Harley'a. Pozdrawiam, Kamilek. Ponownie ruszył i tutaj możecie zobaczyć co nieco. Postaram się to sklecić w następnym odcinku, ponieważ tam prace mocno przyspieszyły, no bo już dużo miałem zrobione wcześniej. Odkryłem także <laughs> kilka nowych problemów, które będę musiał załatwić. Ale wracajmy do tematu, ponieważ w dzisiejszym odcinku powiem wam, co to jest zasiedzenie rzeczy ruchomej i z czym to się je, jak do tego się w ogóle zabrać, jak to ugryźć, z której strony. Przepraszam was za takie naprawdę dziwne światło, ale moja genialna lampka świeci tylko w jeden sposób. Nie mam żadnego ringa podświetlającego, mam zwykłą świetlówkę. Zacznijmy od podstawy prawnej. Tu pozwolę sobie skorzystać z zapisanych.
Ustawa z dnia 23 kwietnia 1964 roku. Kodeks cywilny, artykuł 174. Przesłanki nabycia ruchomości przez zasiedzenie. Punkt pierwszy. Posiadacz rzeczy ruchomej, nie będący jej właścicielem, nabywa własność, jeżeli posiada rzecz nieprzerwanie od lat 3 jako posiadacz samoistny, chyba że posiada ją, że posiada w złej wierze. Punkt drugi. Przepisu pierwszego nie stosuje się do rzeczy wpisanej do Krajowego Rejestru Utraconych Dóbr Kultury. Tego nie będę poruszał, bo nie o tym dzisiaj. Prawdopodobnie nie ma tutaj tak głupiej osoby, która by to obejrzała i stwierdziła: o, zasiedzę sobie dzieło, które zostało skradzione przez mojego dziadka w UB. Oczywiście w Polsce nie jest podana dokładna definicja tego, co to jest rzecz ruchoma. Mamy za to podaną definicję rzeczy nieruchomej, czyli nieruchomości, której nie będę tu przytaczał, bo chyba każdy się domyśla, o co chodzi z nieruchomością. Jak nie, to podsyłam do Google'a. Możemy założyć, że rzeczą nieruchomą jest wszystko to, co nie jest przykręcone do ziemi i z nią związane, czyli dokładniej rzecz ujmując z gruntem, czyli takie rzeczy jak samochody, motocykle, ubrania, przyczepki, nie wiem, no tego typu rzeczy. I jak już mamy podstawę prawną bardzo aktualną, bo raptem z 64 roku, czyli jak na polskie warunki jest bardzo aktualna, musicie spełnić kilka warunków. Warunek pierwszy. No, musicie dany przedmiot posiadać. Wiecie, nie to, że tam chcecie zasiedzić na przykład motocykl, ale go nie posiadacie. Musicie go posiadać, być jego posiadaczem. Warunek drugi. Warunek drugi. Musicie być posiadaczem danej rzeczy minimum 3 lata. I najlepszym potwierdzeniem tego, że jesteście posiadaczem danego itemu przez powiedzmy minimum 3 lata, jest to jakaś umowa, nie wiem, darowizny, zakupu, tym podobnych rzeczy. Co prawda to ma też swoją drugą stronę i to nie jest do końca najlepsze, ale o tym powiem wam chwilę później. Dlatego z mojego doświadczenia wiem, że takie rzeczy jak zdjęcia, filmiki też przejdzie. Dopóki nie grzebaliście w plikach, macie tak zwany materiał źródłowy, macie, wiecie, filmiki na przykład na telefonie, które zrobiliście, albo jakieś zdjęcia aparatem też, albo telefonem, jakieś zdjęcia, filmiki, tego typu rzeczy przejdą, dopóki nie były obrabiane, ponieważ takie pliki zazwyczaj mają w sobie informacje, kiedy zostały wykonane zdjęcia albo dany filmik. W przypadku zdjęć na przykład z aparatu. Te zdjęcia są zazwyczaj podpisane wpierw datą i dopiero mają tam ten swój unikalny numer. Jak nie, to zawsze w treści plików można to znaleźć. Warunkiem trzecim musi być zasiedzenie w dobrej wierze. O co tu chodzi? No, tu chodzi o to, że daną rzecz, którą zasiadujecie, chcecie ją zasiedzieć sądownie w dobrej wierze. Czyli nie wiecie na przykład nic o tym, że pojazd był kradziony, kiedy go kupiliście, w przypadku na przykład motocykla bez dokumentów. Albo że znacie posiadacza tej danej rzeczy i ona dała wam ją na przechowanie przez jakiś okres, później o tym zapomniała, ale wy dobrze wiecie, do kogo to należy, komu to należy zwrócić, ale nie robicie tego w dobrej wierze. Tak to przynajmniej ja rozumuję. Jak coś źle rozumuję, to no cóż. Warunkiem czwartym są świadkowie. I tu jest właśnie ten problem, o którym mówiłem w punkcie drugim z tą umową. Bo jeżeli powiedzmy kupiliśmy motocykl od jakiegoś starszego pana i spisaliśmy z nim taką prostą umowę, no i po 3 latach idziemy do sądu, wykazujemy tą umowę, że zawarliśmy z tym człowiekiem, sąd automatycznie wezwie go jako świadka w tej sprawie. Ze starszymi ludźmi może być problem. Jeżeli ten pan owy, na przykład powiedzmy zrobiliśmy to w 100% legalnie, kupiliśmy od człowieka, a on no niestety koleją rzeczy zmarł po jakimś czasie, przed upływem tych 3 lat. No to sąd go nie wezwie, bo by musiał go wykopać z grobu, a z tym się wiążą problemy. Dlatego jeżeli macie jakichś świadków, najlepiej podać takie osoby we wniosku chwilę wcześniej i po prostu poinformować je o tym, że podamy je jako świadków w danej sprawie. Jakich świadków podacie, to już zależy kompletnie od was. Gdy już mamy te 4 powyższe warunki spełnione, przystępujemy do tego, co w naszym kraju jest obowiązkiem, czyli papierologii. Musimy złożyć w sądzie rejonowym, którego wyroki są tak samo niezbadane jak wyroki boskie. Oczywiście w internecie na próżno szukać wniosków o zasiedzenie rzeczy ruchomej. Dlaczego? Nie wiem. Prawdopodobnie dlatego, że ludzie wolą zasiadywać nieruchomości czy coś ten deseń. A zasiedzenie rzeczy nieruchomej jest zupełnie inne od zasiedzenia rzeczy ruchomej. Dlatego my przez to przebrnęliśmy i pozwolę sobie wrzucić wam tutaj, możecie zauważyć, jest to wzór takiego wniosku o zasiedzenie rzeczy ruchomej. Nie będziecie mieli problemów, żeby to na własną rękę jakoś ogarniać. Nie ma tam danych żadnych wpisanych, nie ma opisanego uzasadnienia. Uzasadnienie musicie napisać sobie sami, dlaczego chcecie to zasiedzieć.
No i udajecie się do sądu rejonowego. Musicie wnieść tak zwane wpisowe. Tutaj to jest niezależne, to jest bardziej zależne od tego, ile jesteście w stanie dać za daną rzecz. I gdy opłacicie to już w sądzie, gdy złożymy dokument, opłacimy hajs, wracamy do domu, siadamy na dupie i zapominamy o sprawie na prawie 3 miesiące. Dlaczego? Bardzo proste. Sąd ma 3 miesiące na znalezienie i rozpatrzenie wniosków wszystkich osób zainteresowanych zasiedzeniem naszym. Dlaczego? Nie wiem. Ale przypominam, z którego roku jest ta ustawa. Więc mam wrażenie, że to mogło być związane jakoś z partią. Jeżeli do prawie minięcia 3 miesięcy nikt się nie zgłosi, dostajecie wezwanie na rozprawę. Wy, jak i świadkowie, o których właśnie mówiłem wcześniej, wymienieni w wniosku. I tak jak mówiłem wcześniej, lepiej ich o tym poinformować, że prawdopodobnie będą musieli pojechać do sądu. Ponieważ ten jeden raz stawiennictwo będzie obowiązkowe dla wszystkich. Dla interesanta, który składa wniosek o zasiedzenie, oraz dla wszystkich tych świadków, których podaliście. I wtedy wybieracie się do sądu, macie podaną godzinę, salę, etc., etc. Przedstawiacie swoją wersję wydarzeń. Wy, jak i świadkowie. No swoją. No waszą wersję wydarzeń. Czyli skąd posiadacie motocykl, ile jesteście w jego posiadaniu, ile za niego daliście, jaka była jego historia, czy dalej jest taki motocykl produkowany, etc., etc., etc. Nawet może być zadane pytanie o to, kto dany pojazd tankuje. W przypadku motocykla mówię na swoim przykładzie. Gdy sąd już, wiecie, przesłucha wszystkich, pozadaje swoje pytania, powie, dobra, ja już tu wiem wszystko. Sąd może wydać wyrok od ręki, mówiąc, że no dobra, tu mamy świadków, jest potwierdzenie, nie widać przesłanek, przyklepujemy. Ale może być też tak, że sąd odroczy wydanie postanowienia. Dlaczego? W moim przypadku na przykład było tak, że podaliśmy numer ramy, numer silnika i dostaliśmy odroczenie 2 razy.
Za pierwszym razem odroczenie wyroku było, żeby sąd mógł jeszcze raz wszystko przeanalizować. Bardzo prawdopodobne, że w jakichś 85% spraw to tak wygląda, że wyrok nie jest wydawany od razu, tylko właśnie jeszcze tam odczekać, żeby można było pokazać, że my się wykazujemy, tak przynajmniej ja twierdzę. Ale w naszym przypadku mogło być to związane z tym, że sąd wystąpił do polskiej policji o to, aby sprawdzili, czy motocykl nie był kradziony. Historię tego motocykla znamy od naprawdę dawien dawna i powiem wam tak, nie był kradziony. Kto by się spodziewał? No, ale można powiedzieć, że było to takie zabezpieczenie się sądu przed po prostu wpadką w stylu wydaliśmy dokumenty na zarejestrowanie kradzionego motocykla. Wtedy, gdy sąd wyda wam wyrok i będzie, znaczy orzecze pozytywnie na waszą korzyść, że tak, zasiedzenie miało miejsce, przyklepujemy, motocykl jest wasz. Czekacie 7 dni, czekacie 7 dni na to, żeby wyrok się uprawomocnił. Gdy wyrok się uprawomocni, jest on wpisywany do księgi wieczystej. Wy idziecie do sądu, odpis z księgi wieczystej to prawdopodobnie będzie kolejnym kosztem. Jak dobrze wiadomo, w tym kraju jakiekolwiek sprawy urzędowe i odpisowe to jest zawsze geld. Dlatego idziecie do sądu, bierzecie odpis i z tym odpisem z księgi wieczystej, gdzie jest stwierdzone, że rzeczywiście jesteście posiadaczem prawnym tej rzeczy, i to jest wpisem, wiecie, w wieczystej księdze, w sądzie, także to nie są przelewki. To tam, nie, można na grillu przy starych szpanować czy coś. No ale jak macie ten odpis z księgi wieczystej, to możecie już pójść legalnie sobie dany na przykład pojazd, czyli rzecz ruchomą zarejestrować. Zapytacie, dlaczego to zrobiliśmy? To jest bardzo proste. Z dwóch powodów. Powód pierwszy, i to ten główny, to to, że ten motocykl jest już tak naprawdę częścią naszej rodziny, bo on był od tylu lat u nas w rodzinie, od tylu lat nie miał dokumentów, szkoda. Ale on był zawsze u nas w rodzinie i po prostu stwierdziliśmy, że skoro on już przeszedł do nas, na naszą działkę, to już fajnie by było, żeby był też zarejestrowany, żeby można było nim pojeździć. Nie myśleliśmy za bardzo o tym, żeby kupywać dokumenty, ponieważ słyszałem o kilku akcjach, gdzie na przykład na jeden dokument było rejestrowanych 8 motocykli, co jest kuriozalne w tym kraju, ale no i takie kruczki przechodziły najwidoczniej. Dlatego postanowiliśmy pójść w 100% legalną drogą, znając historię tego motocykla, zarejestrować go poprzez zasiedzenie.
Po drugie, jest to tak po trochu spowodowane, cała ta akcja z pomysłem na zasiedzenie była spowodowana moimi doświadczeniami z zakupem motocykla pojemności 125. Chciałem kupić motocykl, który był wystawiony za bodajże 1900 zł. Był to motocykl w 100% w stanie do remontu. Była to ostatnia seria WFM-ki 125. I ciekawe było to, że było w opisie napisane, że ma dokumenty. Nie miała dokumentów. Dokumenty były na zupełnie innego człowieka, sprzedawał to zupełnie inny człowiek i był w dodatku kompletnym gburem. Pozdrawiam tym palcem. Jeżeli to oglądasz, mam nadzieję, że nie sprzedałeś tej WFM-ki i ci dalej ciąży. Tam w ogóle nic się nie zgadzało. Gościu jeszcze okłamał mojego ojca przez telefon, że ona ma papiery, wszystko jest git. Nie ma przeglądu i nie jest ubezpieczona. Ale papiery ma. Gówno prawda, nie miała papierów. <laughs> I później chcieliśmy kupić motocykl, ale powiem wam tak, ceny tak bardzo posrało. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże wam również, drodzy widzowie, przejść przez spotkanie z sądem w prosty sposób. To nie boli, nie kosztuje dużo, a na przykład jeżeli macie jakiś motocykl po dziadku albo samochód, a nie macie do niego dokumentów i myślicie o tym, żeby opchnąć go na części albo na złom, pamiętajcie, że możecie go legalnie zarejestrować poprzez właśnie zasiedzenie. To by było na tyle. Żegnam się z wami ja, Wiertel12pl. Nara!